W Kielcach w 14. rocznicę ataków na wieżę World Trade Center odbyły się uroczystości upamiętniające ofiary zamachów terrorystycznych. W obchodach przed pomnikiem Homo Homini wzięli udział parlamentarzyści, przedstawiciele administracji rządowej i samorządowej, służby mundurowe. Przybył nowy konsul generalny USA w Krakowie.
Dziś, jak nigdy przedtem, każdy z nas osobiście konfrontuje się z zagrożeniem, jakie przychodzi ze strony międzynarodowego terroryzmu. Konfrontuje się z tymi zagrożeniami, które bezpośrednio zaczynają dotyczyć każdego z nas.
Pamiętamy i zawsze będziemy pamiętać o ludziach, którym życie zostało odebrane w imię siania terroru i strachu. Nie poddaliśmy się strachowi, nigdy nie pozwolimy zwyciężyć tym, którzy dopuszczają się ataków terroru. Nasze narody muszą pozostać zjednoczone w walce z terroryzmem. Nie damy się zastraszyć bestialstwu i okrucieństwu Państwa Islamskiego. Mamy wspólne wartości i determinację. Jesteśmy sojusznikami, partnerami i przyjaciółmi.
W trakcie uroczystości w modlitwie oddano hołd tym, którzy zginęli podczas zamachów terrorystycznych oraz tym, którzy stracili życie, śpiesząc na ratunek. Delegacje władz oraz służb mundurowych uczestniczących w obchodach złożyły wieńce i wiązanki kwiatów. 14. rocznicę zamachu na World Trade Center uczcili też Kielczanie, którzy pod pomnik przybyli prywatnie. Pani Janina przychodzi tu co roku. Wspomina wydarzenia sprzed 14 lat. Wtedy, kilka dni po zamachu, ze Stanów Zjednoczonych do Polski wracał samolotem jej mąż.
Autentycznie przeżywam to od 14 lat. Wtedy też bardzo przeżywałam, martwiłam się o męża, ale w ogóle było mi bardzo przykro z tego powodu, co się stało. To się nie da wyrazić. To po prostu był taki ból. Myślę, że to wszyscy przeżywali, cały świat. Uważam, że Kielce zasługują na pochwałę, że właśnie tutaj akurat w naszym mieście powstał ten pomnik i że mogą odbywać się te uroczystości celem upamiętnienia tej rocznicy.
Homo Homini, człowiek człowiekowi, jest pierwszym w Europie pomnikiem upamiętniającym ofiary zamachu z 11 września 2001 roku. Został odsłonięty w piątą rocznicę tych wydarzeń jako protest przeciwko terroryzmowi. Umieszczone na nim tablice przypominają też inne ataki terrorystyczne w Biesłanie, Moskwie, Madrycie, Londynie czy na Bali.
Od 2001 roku, 11 września, terroryzm się nie skończył. On nasila się. To jest sposób prowadzenia wojny z niewinnymi ludźmi, wojny podstępnej. Dlatego tego typu uroczystości powinny wszystkim przypominać i wszystkich ostrzegać, że zagrożenie jest zawsze.